Cześć, siemano, to ja Frogi i dzisiaj nagrywamy rodzinkę Moji Pops. Proszę Was, do 13 lipca chcę mieć 10 subskrypcji. Udostępniajcie mój kanał, lajkujcie moje filmy i mówcie znajomym, aby mnie subskrybowali. Przechodzimy do odcinka.
Oto rodzinka Moji Pops. Czas na śniadanko. Po śniadanku. Ej, pójdziemy się położyć, bo mnie trochę brzusio boli i chcę się zdrzemnąć i teraz... Okej.
Półtorej godziny później.
Ale się wyspałem. O nie, która jest godzina? Już 12, muszę ich budzić. Wstawajcie, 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 wajcie, wajcie, wstawajcie, wstawajcie. Co się stało? Jest już 12:59! Czas zjeść obiad! Znaczy, jaki obiad? Czas zjeść drugie śniadanie! Moja minka! Moja minka! Teraz jest wcięcie.
Po szpitalu.
Po szpitalu. O, jak ja się dziwnie czuję! Co się stało? Moja minka!
Po drugim razie w szpitalu.
Ej, już mi wszystko dobrze. Czas iść zjeść obiad do domu.
Bo jest już 15:50.
Co?
No.
Lecimy do domu zjeść obiadek.
Po obiedzie.
Idę się znowu zdrzemnąć.
Okej.
O nie, zapomnieliśmy, że dzisiaj jego urodziny. No właśnie, robimy prezent. I teraz zatrzymuję.
Siostrzyczko, siostrzyczko, mamy dla ciebie prezent z okazji twoich urodzin. Proszę, piłeczka.
Jest! I teraz śpiew.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto? Maja!
Córcia! Jej, dziękuję za piłeczkę, bardzo mi się podoba. Jej! Part 2 wkrótce. Pa, pa!